Moi drodzy, teraz dobieramy się do osprzętu. I co trzeba zrobić, żeby taki osprzęt zmienić? Oczywiście tu jest puszka filtra paliw-, yy, powietrza, przepraszam. Rura gumowa do turbiny, plus tutaj do odmy, to wszystko demontujemy. Dostajemy się do łapy. Trzy już są odkręcone, plus tutaj jeszcze dwie. Proponuję je wcześniej sobie yy, psiknąć odrdzewiaczem. Oczywiście potrzebna jest nam taka rama, żebyśmy mogli sobie ten silnik podwiesić i mieć możliwość korygowania jego wysokości, jak będziemy sobie ten osprzęt wymieniali. I chyba od tego zaczynamy. Tu będzie wymieniona pompa wspomagania, jak widzicie. Trzeba będzie tutaj pozaślepiać, czyli pozaciskać te przewody specjalnymi szczypcami. Częściowo pewnie też tam się trochę tego oleju wyleje. No to nie problem, i tak będzie szedł nowy. Tutaj pompa jest tak jak widzicie, króciec na przewodzie tutaj sztywnym, który idzie do pompy. Tutaj już dalej jest zagniatany, jest to element już gumowy, elastyczny. Będziemy sobie musieli tą całą puszkę z olejem do układu wspomagania ściągnąć, żeby nam tutaj nie kolidowało nic. I będziemy sobie powoli to wszystko raz od góry, raz od dołu, pomalutku, żeby się tutaj dostać. To wszystko jest zaolejone, zabrudzone, trzeba będzie to wszystko odtłuścić. I chyba tyle na ten czas. Później pokażę wszystko zgodnie z tym, co będzie rozbierane.